W tym odcinku przetestujemy sobie Rockstara Prickly Cactus. Więc tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie napisaną firmę, jest to Rockstar. Informacja o smaku, jest to kłący kaktus. Skład produktu. Wartość odżywczą. Kod kreskowy. Informacja, że produkt się przetwarza, że po wypiciu powinniście tą puszkę wyrzucić i że w środku jest pół litra. Aczkolwiek z tyłu macie datę końca świata. Więc tak, teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać ma on taki jasno-zielony kolor. Więc tak, teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. No powiem tak, jest to naprawdę smaczne. Czuć taki posmak pomarańczy i jabłka, tak uważam, że dobrze się ze sobą komponuje. Więc tak, tutaj macie cenę, a jest to pięć sześćdziesiąt. Aczkolwiek przy zakupie dwóch sztuk, sztuka wychodzi za pięć złotych. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny owocowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę dziewięć na dziesięć, ponieważ jest naprawdę smaczny i każdemu go polecam. I na dzisiaj to koniec i pa pa!